Witam Was we Vlogmasie dwudziestym pierwszym i powiem Wam, że właśnie zostawiłam otwarty balkon, e, dlatego że jest tak ciepło, że nawet nie trzeba go zamykać. Jestem zszokowana. Stoję sobie tutaj e, przy tym, e, przy, przy drzwiach, że normalnie nie czuć e, zimna w ogóle. Nie? Ciepło jest, naprawdę. No i dzięki temu, że też jest ładna pogoda i świeci słonko, to też możecie zobaczyć w takim ładnym świetle dziennym naszą choinkę. <laughs> No, także rano lepiej popatrzeć na choinkę, no bo ja wiadomo, nie? Słonik, słonik Dumbo, nic ciekawego. <laughs> Moi drodzy, uznałam, że nie ma co marnować ładnej pogody, więc idę. Aha, w ogóle pierwszy raz się Wam pokazałam. Sorry, że jestem trochę nieogarnięta i jeszcze taka, powiem Wam szczerze, trochę lekko zaspana. Ale to dlatego, że no wstałam i jak zobaczyłam, jaka jest pogoda, to musiałam po prostu... Um, muszę się zebrać i zacząć myć te okna. No bo właśnie jest tak ładnie, że aż żal nie wykorzystać tej pogody. Także idę już działać i widzimy się później. A jak możecie zobaczyć, jest z czego myć okna. No, naprawdę. Dały, dałam czadu z tym niemyciem okien, ale teraz muszę to <laughs> naprawić, także zabieram się za pracę.
Wishes come true the same time every year. When every light twinkles and you're filled with cheer. Since long, long ago, we've been hoping for snow as we cuddle the whole night through. On the night when dreams come true. No matter.
No, moi drodzy, właśnie skończyłam i powiem Wam, że o ile te dwa duże okna no są duże i po prostu no jest tam więcej mycia, to tutaj i tak jest gorzej z tym, bo zobaczcie, tutaj mamy taki ogromny parapet i ten na zewnątrz, widzicie, tam to już nawet nie wychylam się tak daleko, żeby go myć, ale jak pada deszcz na przykład, to nam tutaj właśnie na ten parapet spada wszystko, co jest na dachu, czyli cały syf, jaki jest na dachu, jakiś kurz, nawet widzicie tam, że czasem coś od elewacji gdzieś odpada, to też tutaj się znajduje. I potem jak pada deszcz, to ten brud, wiecie, podskakuje razem z, z deszczem, z tymi kroplami, wszystko się odbija i wali nam o szybę, więc to okno jest zawsze mega brudne. Choćby nie wiem co, no to po prostu przez ten parapet, no już tak to jest, także no, to było bardzo brudne, ale udało się wszystko umyć, także teraz czas <laughs> działać dalej, co innego teraz muszę robić. Moi drodzy, ja po tym jak umyłam okna, załatwiłam sobie jeszcze kilka sprawek, różne maile, poodpisywałam na różne wiadomości i teraz mm, zabieram się za Przesyłki. Tutaj mam cały stos kopert i będę mm, wypisywać paczki dla osób, które w ostatnim czasie zapisały się do mnie do Oriflame, więc muszę ich trochę wysłać, także tu jeszcze muszę podpisać i koperty, i wypisać formularze rejestracyjne dla nowych osób i wszystko popakować. Także to mi chwilkę zajmie, a do tego, żeby sobie czas umilić, odpalam kolejną świecę, bo jak wiecie, ostatnio testuję te, które dostałam. No i tym razem będzie to Goose Creek, zapach ciasteczka z mlekiem i tak jak już ostatnio Wam wspominałam, to pachnie cudownie takim czekoladowym, no takim czekoladowym ciasteczkiem, takim trochę jak taki czekoladowy balsam do ciała. Pięknie pachnie, tak bardzo smakowicie. Pysznie. <laughs> Także odpalam. Aha, no i oczywiście nie wspomniałam, ale chyba było widać w tle, że choinka już, już się świeci. Także robi już nam ładny klimacik w mieszkaniu. A i w sumie może jeszcze to odpalę. To będzie jeszcze przyjemniej. Jeszcze ładniej.
Old or young, there's a magic no way.
Jest. Tu ostrożnie, ostrożnie, żeby nie było widać żadnego nazwiska. No i proszę bardzo, czas, <laughs> już przyszedł najwyższy czas, żeby otworzyć to pudełeczko. Ostatnio dostaliśmy taki zestawik od mojej cioci. Kazała nam się podzielić, no i ja uważam, że to trzeba tak się podzielić, że ja zjem wszystko. Co ty na to?
Jak z tym memem, nie?
<laughs> Ostatnio widzieliśmy takiego mema, że było napisane tak, że, że jeżeli ty masz piętnaście złotych, a twój facet ma trzydzieści złotych, to ty masz czterdzieści pięć złotych. No i u nas tak jest, że jeśli ja mam jedno pudełeczko i Adiś ma drugie pudełeczko, to ja mam dwa pudełeczka. No, w każdym razie śmieszki, heheszki, wyjmuję opakowanko, bo ja uwielbiam Toffifee, czekajcie. No i tam w zestawie jest jeszcze jedno, a ja zajmę się swoim oczywiście, bo przecież nie zjem wszystkich. I tak, właśnie tak jak wspomniałam, uwielbiam Toffifee. Trochę w sumie ta świeczka pachnie w ten sposób, tak mam wrażenie. Co ty na to, Adiś? Tak trochę, tak słodko, trochę czekoladowo, ale też trochę karmelowo, pysznie.
No, w sumie.
Więc w sumie ta świeczka pachnie trochę, trochę jak Toffifee. I co do tego, to to są chyba moje ulubione te, takie cukierki, bo na przykład, ym, no nie wiem, Raffaello to też lubię, ale już nie tak bardzo jak Toffifee. I jakie są jeszcze takie, ym, na przykład Ferrero Rocher to też nie za bardzo w porównaniu do Toffifee, więc moje ukochane te są, także odpalam. Mam nadzieję, że nie zjem wszystkich, bo moja dupa tego nie przeżyje. <laughs> I brzuch. I uda grube. Także tylko postaram się tylko dwa. Dobrze? Tylko dwa zjem. <laughs> Hejka, wróciliśmy już do domu. Powiem Wam, że oczywiście pojechaliśmy tylko na pocztę, a że pocztę wybraliśmy w centrum, no w takim małym centrum handlowym, no to nie obyło się też bez zakupów, także cóż, trudno. Na promocji w Empiku była książka Adam Kay, Świąteczny dyżur. Książka za dwadzieścia złotych, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć była promka. I powiem Wam, że musiałam ją kupić. Musiałam kupić ją, w, szczególnie, że w tej cenie była, bo to jest autor Będzie Bolało, czyli jednej z moich takich ulubionych książek. Tak, no powiem Wam, że jedna tak top trzy, jak nie top jeden moje, bo ta książka To Będzie Bolało była dla mnie jednocześnie tak śmieszna i tak ciekawa, że pamiętam, nie wiem, czy Wam to opowiadałam tutaj, czy... bo na pewno do rodziny i do znajomych to mówiłam, że To Będzie Bolało to była tak świetna książka, że aż ją sobie oszczędzałam, że wiecie, czytałam na przykład tam tylko jakiś fragment i odkładałam, żeby po prostu za szybko się nie kończyła, bo była dla mnie tak fantastyczna. No i teraz on napisał Świąteczny dyżur, bożonarodzeniowy dziennik szpitalny autora bestsellera. Tego Będzie Bolało, także musiałam kupić, bardzo się z tego cieszę. A teraz już spożywcze zakupy, raczej większość spożywcza, bo na przykład mamy taki zestaw, tu jest ta wstążka, taka szersza wstążka, to się pewnie jakoś profesjonalnie nazywa, ale... O, jest napisane. Kok dziesięć metrów, dwa razy rozeta i taśma. Ma i taki zestawik, myślę, że nam to wystarczy i tak pewnie nie na wszystkie prezenty będziemy coś dawać, więc spoko. Pasta do zębów, dwa razy rajstopy były za cztery złote na Carrefourze, więc jestem ciekawa jak jakościowo. Wzięłam um, D N czterdzieści um, jakichś dwóch firm i jestem bardzo ciekawa, czy będą się czymś różniły i czy w ogóle będą jakby się trzymały, czy się nie rozwalą, bo powiem Wam, że ostatnio w Auchan kupiłam dwie pary rajstop i wyjęłam je w domu z opakowania i już jedna miała od razu, po, zaraz po wyjęciu z opakowania dziurę, także... Kolejna rzecz to cebula. Dwa kolory, bo ogólnie używamy tej czerwonej, tak do większości potraw czy do czegokolwiek, ale będę robiła śledzie na święta, więc przyda mi się też ta biała. Poza tym cebula przyda nam się ta czerwona dzisiaj też, do, bo będziemy robić burgery. Mam rozmrożoną wołowinę e, zmieloną, także będziemy sobie robić burgerki, no i dlatego też mamy bułki takie z ziarnami. Następnie trzy chałwy. Chałwa z firmy Odra, bo też kupiona w Carrefourze. Część jest, z, bo to są zakupy wymieszane, część jest z Biedronki, a część z Carrefoura, więc um, to kupiliśmy w Carrefourze i ta chałwa mleczna jest przepyszna. Jeżeli lubicie chałwę, to polecam Wam, bo ja ją uwielbiam. Jest taka wilgotna i tak pyszna, że właśnie dostałam ją od Adriana na Mikołaja i zaraz zjedliśmy. Także teraz kupiliśmy dla mnie, dla Adriana drugą i jedna jest dla dziadka jako, wiecie, taki słodycz do prezentu na święta.
Następnie trzy pomidorki też do burgera. A, no i pewnie coś na jutrzejsze śniadanie. Dalej śmietana osiemnastka. Wydaje mi się, że osiemnastka powinna być do śledzi, więc taką wzięłam. No i tyle. To wszystko, jeśli chodzi o zakupy. Także takie, widzicie, no drobne zakupy. Już mam nadzieję, że już ostatnie przed świętami, bo e, naprawdę ani nie mam ochoty znowu iść do, do sklepu, bo jest pełno ludzi. A po drugie, no jednak i tak już sporo wydaliśmy kasy, jak to zawsze przed świętami, więc oby to już były ostatnie zakupy. A teraz muszę, musimy zacząć robić. Adrian poszedł jeszcze na chwilę po paczkę do paczkomatu, bo musiałam sobie zamówić nawilżacz powietrza. Nie wiem, czy Wam wspominałam o tym ostatnio, ale strasznie mnie męczy um, kaszel. Zamówiłam od razu nawilżacz powietrza, no i właśnie przyszedł, dlatego Adrian poszedł do paczkomatu, a ja teraz zabieram się za robienie burgerów.
Something soon will come. We'll hold those memories close of the look in their eyes of joy and surprise when the morning finally arrives. Wishes come true the same time every year, when hearts open wide and every smile sincere. Songs will be sung and we'll join with loved ones to celebrate anew on the night when dreams come true. No matter how old or young, there's a magic knowing something soon will come. We'll hold those memories close of the look in their eyes of joy and surprise when the morning Finally arrives. Wishes come true the same time every year. When hearts open wide and every smile sincere.
Burgery zjedzone. Mam nadzieję, że nie mam nic między zębami. I otwieram paczkę, którą Adrian przyniósł. To, tak jak już Wam mówiłam, to jest ten nawilżacz powietrza. Zobaczymy, jak wygląda. Jaki malutki! Jejku, myślałam, że to będzie trochę większe. Zobacz, jakie, jakie to malusieńkie.
No.
Ja myślałam, że to będzie większe, jak takie jak na przykład są odświeżacze powietrza chyba z Airwicka czy coś takie.
Ja też, no takie...
A to jest dużo mniejsze.
Też tak na tym, na...
No i rzeczywiście jest błękitne, a my, na zdjęciu myślałam, że będzie trochę chociaż bardziej szare, ale nieważne, ważne, żeby, żeby działało. I ładuje się, i ładuje się kabelkiem takim klasycznym jak większość telefonów U S B.
Na, au, na aukcji też się wydawał większy, nie? Na aukcji.
No, także tak to wygląda. On ma tutaj jakiegoś e, renifera, ale wiecie, tak naprawdę to jest podświetlane i tak naprawdę nie o to mi chodzi. Najważniejsze jest, żeby mi nawilżało powietrze, bo ja bo potrzebuję tego. I też em, czytałam, że można dodawać sobie olejków eterycznych, jak, jakby ktoś miał ochotę przy okazji odświeżyć sobie powietrze w mieszkaniu, także e, dobrze, będę używać. Mam nadzieję, że już, <laughs> mam nadzieję, że już dzisiaj będzie mi to pomagało w spaniu. Jeszcze raz tak z bliska i powiem Wam jeszcze tylko, że kosztowało to czterdzieści złotych. czterdzieści złotych, chyba nawet jeden grosz, czy coś takiego, także no, postaram się dzisiaj już to odpalić. Przyszedł już czas na kalendarze, także zaczynamy już klasycznie od Lindta. <laughs> I dzisiaj okienko dwudzieste pierwsze. O, jest tutaj. A ten taki klasyczny cukierek, cały czekoladowy. Teraz czas na kalendarz z cieniami. I dwudzieste pierwsze okienko jest tutaj. O, żeby nie rozwaliła.
Ciekawe co będzie, może cień.
<laughs> Masz rację, jest to cień.
A ma się to.
Znasz się, powiem ci. Bo jakiś taki wrzosowy, bo tutaj troszkę ta gąbeczka się przesunęła. Już widzę, że taki wrzosowy mat, a nazywa się fioletowy róż. Huh. <laughs>
Jak się nazywał wrzos, nie? Ale byłoby, było, byłoby. Byłoby.
Ale no jest to dla mnie wrzosowy taki kolor, także...
Czekaj, czekaj, zaraz pokażemy to.
O, dla mnie jest to wrzosowy macik. E, uważam, że świetnie. E, idealnie jest ta paleta skomponowana, bo e, różne jakby opcje kolorystyczne są, ale wszystko ze sobą się tak komponuje, że jak jest, nie wiem, czerwony, to znajdzie się też do tego taki cień mm, inny jakiś, czy błyszczący, czy też inny mat, który pozwoli nam na stworzenie takiego spójnego makijażu, a nie tak, że wiecie, mamy czerwony i nie wiadomo, gdzie go dać. Także mm, tutaj tak wygląda ten dzisiejszy mat, czyli dla mnie wrzosowy, a <laughs> według Hani e, fioletowy róż. Super. Jestem już z powrotem i teraz czas na kalendarz duży. Zobaczymy, co dzisiaj, co dzisiaj. Adrian, w końcu musi być gąbka i bronzer, prawda? Na to cały czas czekamy.
Akcesoria. To będą dwie rzeczy.
<laughs> Dzisiaj okienko...
Nie, no na pewno akcesoria, tak?
Czekaj, czekaj, czekaj. Żeby choinki nie przewrócić. Okienko dwudzieste pierwsze.
No nie, tam nie będzie cienia, Marta. Nie, nie, nie.
Okej. No kurde, rozmiar taki, że cień będzie. Wczoraj też był cień?
I przedwczoraj też.
Nie, przedwczoraj były rzęsy, a wczoraj był cień.
Hm.
No to w dwadzieścia dwa musi być już gąbka.
Pokaż. No. Hm.
No jak tu nie będzie gąbki, a w następnym, a w następnym okienku musi być bronzer.
Chyba że jest po prostu tak... Chyba że jest tak wrzucony po prostu i też cień.
Bo co to ma znaczyć, że, że jest y, róż, rozświetlacz, a bronzera nie ma? Na pewno musi być.
I a gąbka? Czym to wszystko? Paluchami?
Bronzera nie będzie?
Hmm. No a czym to chcesz nakładać? Po co myjka do gąbki, jak nie ma gąbki? Przecież to się nie klei.
To nie jest do gąbki make-up.
A.
Cień. Nazywa się Gorzki Piernik. To jest też taki gorzki piernik. <laughs>
Co? Chyba cię coś...
Ej, kurczę, bardzo ciemny brąz. Przez chwilę myślałam, że czarny, ale nie. Chyba to jest, chyba to jest taka bardzo ciemna czekolada, taki bardzo ciemny brąz. Ciekawa jestem.
Wygląda jak czarny.
Tak? Kurde, no właśnie, to zrobię swatch, zobaczymy. O, bardzo przyjemne tematy. W tym kalendarzu są takie bardziej kremowe, a w tym kalendarzu z cieniami są takie bardziej suche. I no, zupełnie inaczej też się je nakłada. Te,
Bartuniu. Bo dostanę zawału.
te z małego kalendarza z cieniami są takie suche i czasem jakoś tak gorzej mi się je rozciera na dłoni, jak robię swatch, a te, te są takie bardziej kremowe, dużo takie przyjemniejsze w dotyku. No i powiem Wam, że ten cień no, wydaje się takim bardzo, bardzo ciemnym brązem. Nie, nie powiedziałam, że to jest czerń, ale no nie wiem, może ja się nie znam, może się mylę. No nie wiem, właśnie widzę, że tutaj no... Nie, no chyba widać, że to nie jest taka czerń, czerń, tylko że brązik. Szczególnie właśnie jak się tak troszeczkę jeszcze ten cień rozetrze, Nie jest, jak nie jest go tak grubo, to widać, że to nie, nie jest czarny, tylko właśnie brązowy. No, także takie dwa cienie dzisiaj mamy. Proszę, Adisiu. E, aha, Adiś dzisiaj znowu Grinch. Świątecznie.
Chyba ostatnio nawet.
Tak? U, czyli już, czyli już wszystkie widzieliście.
Albo gdzieś się, albo gdzieś się zgubiły.
Dobra, okienko dwudzieste pierwsze.
Duża miksitka. O smaku jagoda.
Była już taka chyba. Czy mi...
Nie kojarzę.
Nie? No to może mi...
Nie kojarzę, moja droga.
To może mi się wydaje. Czyli mamy ja, e, jagodę bez glutenu i bez laktozy.
Pokaż, pokaż mi to.
Czekaj, czekaj, czekaj. Taka ciemna. Hmm? Na pewno któraś z tych małych już była bez, z jagodą.
Serio? Nie kojarzę się.
No na pewno, tylko wiesz, tam połowa nie jest podpisana, więc...
A, może bo taka ciemna jakaś, ciemna jakaś była.
Dobra, to przechodzimy teraz do drugiego kalendarza. Proszę bardzo.
dwadzieścia jeden, tak?
Mhm. No i co tam masz?
Otwieramy. Jakieś dziwne rzeczy. Hu, hu, hu. W sumie tego nigdy nie jadłem.
Właśnie dlatego ci to kupiłam.
No jeszcze tutaj jakieś... Jakaś rzepa się przykleiła.
<laughs> Rzep!
Chyba. W krzaku byłaś?
<laughs> Ej, czekaj.
W krzaku?
Ej, to Toblerone biegało po krzakach i przykleił się.
A też mamy zapaszek. Zapaszek zaraz będziemy wąchać. Jak to się w ogóle czyta? Co to jest?
Toblerone. Nie, Toblerone. Może się czyta?
Tabla.
Toblerone?
Tabla.
E, to jest bardzo znane czekolady, na pewno też kojarzycie.
No ciekawe, nigdy tego nie próbowałem, a miałem ochotę to spróbować. Także super.
Widzicie ten taki kształt czekolady w takie góry? Zresztą tak samo jak na obrazku. To jest chyba logo też firmy. Um, oczywiście wersja mini to są takie jeden na raz. Um, I ja to zamówiłam Adrianowi, bo właśnie wiedziałam, że on jeszcze nigdy nie jadł, także byłam w takim szoku, że musiałam, um, musiałam mu zamówić i żeby w końcu spróbował. I teraz proszę. A co do historii tego zapachu, to już też muszę Wam pokazać. A Wy chyba widzieliście, jeśli oglądaliście moje zamówienie jakieś tam przedostatnie z Oriflame. To jest zapach Ascendant. I um, zamówiłam to Adrianowi z tego względu, że kiedyś na jakiejś tam grupie na fejsie dziewczyny pytały się, jaki tam męski zapach polecacie. No i ten miał bardzo dużo takich opinii pozytywnych, więc um, uznałam, że Adrianowi też zamówię. I chyba nawet kiedyś dawałam Ci próbkę do powąchania tego zapachu i chyba Ci się podobał, także musisz się popsikać i ocenić.
Psikamy.
I oceniamy.
No, poczekamy chwilkę.
Nie, nie trzemy, czekamy na nutę głowy.
Nie, nie.
No ładne, się
siedemdziesiąt pięć mililitrów tu jest. Oczywiście, jak, za, jak zawsze w męskich zapachach jest sto razy więcej niż u kobiet.
No pokaż. Znaczy pokaż.
No ładne.
Ale czymś mi się kojarzy, nie wiem czy.
Podoba mi się. Jest trochę taki um, drew, drzewny, trochę taki jakby żywiczny, ale y, też trochę delikatnie słodki, mam wrażenie.
Czyli drzewo mokasynowe.
Mi się on podoba, bo już kojarzę go z próbki kiedyś tam.
No, no. Ciekawe. No, super.
Dobrze. No to tyle, jeśli chodzi o kalendarze dzisiaj. Moi drodzy, będę powoli się szła kąpać i spać. Już jest naprawdę późno, już po trzeciej, chyba jest pół do czwartej, także jestem wykończona. E, ale e, jest okej. Dzień. W sumie zrobiliśmy wszystko, co planowaliśmy, tak mi się wydaje, więc jest okej. Idę się już właśnie kąpać i do spania. Także mm, jako ostatnia rzecz jeszcze przypomnę Wam o moim prezencie. Upomnę się o prezent, czyli o te subskrypcje, o osoby, które jeszcze tego nie robią, które jeszcze mnie nie subskrybują. Będzie mi naprawdę bardzo miło teraz z okazji świąt i z okazji Nowego Roku, jeżeli mnie zasubskrybujecie i to będzie taki fajny prezent od Was dla mnie. Także jeżeli macie taką ochotę, to kliknijcie przycisk subskrybuj i zróbcie mi prezent na święta. Tym, którzy się zdecydują, bardzo już dziękuję i będę się już wam, z Wami właśnie teraz żegnać. Widzimy się już jutro w dwudziestym drugim vlogmasie. dwudziesty pierwszy vlogmas się kończy, naprawdę niesamowicie wszystko to, niesamowicie szybko to wszystko zleciało. No, także dziękuję Wam bardzo za kolejny dzień razem i do zobaczenia już jutro. Buziaki. Pa!